No to, papa, kochanie. No pajowitko. Pozdrów ciocię. Kochany mój, pamiętaj, żeby nie robić żadnych głupstw. Jak cię znam, już coś kombinujesz. No coś ty, kochanie. Robert. Wpadaj szybko, Jowity nie ma. Jak to co z tego? Mam dla ciebie ekstra informację. O co chodzi? Biegłem tak szybko, że o mało płuc nie wyplułem. Co się stało? Ale chwileczkę. Nie ma Jowity, więc ty na 100% coś kombinujesz. Oj tam od razu kombinujesz. Jowita pojechała do naszej ciotki na wieś, a ja mam dobre zamiary. Wyczytałem w necie, że organizowany jest konkurs na najlepszą piosenkę, w nagrodę dają mnóstwo kasy. No i co w związku z tym? Chyba nie zamierzasz śpiewać. Ja się boję brać w tym udział, bardziej harczę niż śpiewam. Wiem o tym, że głosu to ty nie masz. Ewentualnie możesz szarpać druta. Wymyśliłem więc, że będziesz grał na czymś, a ja będę śpiewał. Ale sprzęt, co? Gały ci wyszły, no nie? To waży razem dwa razy więcej niż Renia. Kumpel pożyczył mi ten sprzęt. Od kiedy wyprowadziła się jego teściowa, nie musi już śpiewać. Ej, ja się boję. Nie umiem grać na tych organkach, czy co to jest? O, moje kochanie, kiedy znów dostanę od ciebie lanie? Mój ty kwiecie na ziemi, mój krzaku, o, śpiewam to dla ciebie. Co tam się dzieje? Nawet nie można się spokojnie we własnym mieszkaniu opalać. Ja się poddaję, nie umiem na tym grać. Ja się boję. Z tego będą same kłopoty. Zresztą ty nie jesteś lepszy. Wyjesz do tego mikrofonu, to nawet nie była piosenka, wymyśliłeś coś, co nie ma składu i ładu. No masz, ten znowu wszystko widzi w czarnych barwach. Weź się ogarnij trochę, mamy ekstra piosenkę, kasa na wyciągnięcie ręki, a ty się jak zwykle boisz. Potem już tylko drinki, palmy i piękne kobiety. Już nigdy nie będę musiał patrzeć na twarz Reni. Co tu się wyprawia? Nie ma Jowity zaledwie chwilę, a ty już wariujesz. Poza tym słyszałam, co powiedziałeś, fujaro jedna. Jesteś prawie naga. Fuj, będę żygał. Ofu. Ej, może trochę kultury, co? Opalałam się przy lampach słonecznych. Lepiej popatrzcie na siebie, impotenci. W ogóle co to za jakieś instrumenty? Gracie coś? Ja się na tym znam. Raz pracowałam w zespole. Niesłusznie mnie wywalili, bo kazali mi walić pałkami na perkusji, a ja przez pomyłkę waliłam łyżką o talerz. Skąd miałam wiedzieć?
A już myślałem, że trochę zmądrzałaś. My jesteśmy profesjonalnymi muzykami, bierzemy udział w konkursie o dużą kasę. Wygraną mamy w kieszeni, na pewno będziemy najlepsi. Posłuchajcie tego. O, me serce rozdarte, na połówkę niczym bułkę, o moja miłość odeszła. O, to dla ciebie mój kochany, założyłam dziś sandały, ta miłość przetrwa wieki, niczym przeterminowane leki. A teraz tym muzycznym akcentem, wyjdź mi stąd i więcej nie rób wstydu. Ty nie potrafisz śpiewać, co to w ogóle było? I jak się pani podobał nasz koncert, jako jurorki konkursu? Sądzi pani, że wygramy te pieniądze? Do tej pory jestem oszołomiona, ja po tym wykonaniu nie wiem, jak się nazywam. Do dziś byłam pogodną i pewną siebie osobą, jednak po waszym harczeniu moje życie straciło sens. Jak można tak zniszczyć dobro muzyki? Jesteście straszni, tacy jak wy powinni mieć dożywotni zakaz używania instrumentów muzycznych. O nie.